Strony Kuba. A to jest przedostatni odcinek, jeżeli chodzi o albumy. Jak mówiłem, miał być przedostatni, ostatni, bo to tak, miał być przedostatni wcześniej już, ale zapomniałem trzech albumów. Jeden już prezentowałem na poprzednim filmiku, to jeszcze dwa mi zostały. I teraz to jest jeden z dwóch albumów, które mi zostały, o których zapomniałem. Tak więc zaczynamy. A jest to album UEFA Champions League Match Attax Collect Sweep Play. Sezon 2018-2019. Zaczynamy. Pierwsze. Tu mamy puste. Mamy tak. Porto, PSG, Manchester City, Porto, AS Monaco, tutaj jest logo. To jest Hoven, Bayern, AS Roma, Inter Mediolan, Tottenham, Borussia Dortmund, Barcelona. W Barcelonie mamy Semedo i Lenglet. Tutaj mamy Galatasaray, Valencia, Man of the Match. Jest to Rodrigo, Juventus, Brugge, Olympique Lyon, Napoli, między innymi Milik, Manchester City, Schalke, tutaj jest jakaś karta, to nie wiem, co to jest, Borussia, tutaj mamy Liverpool, Tottenham, Tottenham tutaj. Tutaj mamy jakieś karty, to już nie będę ich czytał, bo tylko tak wam pokażę, bo to są karty, które nie miałem gdzie włożyć, to je tutaj włożyłem. O, tutaj macie checklistę, a tutaj macie drugą część checklisty, widzicie? Proszę. Tak więc dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, cześć.